Proszę Państwa, chciałbym Państwa powitać dziś na naszej kolejnej wystawie. Tym razem wybieramy się na Cejlon, gdzie obejrzymy pracę pana Mirosława Mizery, fotografika, który zajmuje się nie tylko fotografowaniem, ale także zwiedzaniem i pokazywaniem historii. Przyznaję się szczerze, proszę Państwa, że kiedy przygotowywałem się wstępnie do, do, do dzisiejszego wydarzenia, zastanawiałem się, jak spiąć pewne elementy, które jak wbrew pozorom mało kiedy idealnie pasują do naszego oddziału Muzeum Podróży.
Pan Mizera jest no, miłośnikiem fotografii artystycznej, więc nie będą to nie tylko fotografie pokazujące piękno wyspy Cejlon, ale będą to zdjęcia, które pokażą nam pewne wycinki rzeczywistości właśnie w sposób bardzo no, zaskakujący często i z takim nastawieniem na grę światła, na właśnie taki jakiś bardzo ciekawy wycinek rzeczywistości.
Jak miałem dziesięć lat, to przeczytałem książkę, która miała tytuł Przygody Andrasza Jelky, jakiegoś węgierskiego autora. Zrobiła na mnie nieprawdopodobne wrażenie. Tam była spory epizod był o próbie e, kradzieży zęba Buddy na Cejlonie po to, żeby zdobyć władzę. Chodziło o wojska koloni- kolonizacyjne holenderskie. Niesamowite wrażenie i to tkwiło we mnie wiele, wiele lat. Szukałem tej książki po całym świecie, aż w dwa tysiące siódmym roku w styczniu znalazłem gdzieś tam w internecie wielce wysłużoną, sponiewieraną i to wszystko odżyło. I pojechałem skontaktować się z tym moim Cejlonem wymarzonym. Jest dużo bogatszy, niż sobie wyobrażałem.
Są to takie niesamowite jakby spostrzeżenia pana Mizery, na przykład zwierzęta baraszkujące na jakichś budynkach na przykład świątynnych, małpa, która pojawia nam się w świątyni i bawiąca się kwiatami, które są złożone przez, przed posągami na przykład Buddy. Pojawia się gdzieś jaszczurka na, na cmentarzu i to wszystko podpatruje tutaj autor. Są oczywiście fotografie dzieci. Ta fotografia dziecięca z każdego zakątka świata jest bardzo ujmująca i właśnie wzruszająca.
Ich wrodzona życzliwość, otwartość skłania ich do tego, żeby się uśmiechać. I trudno było znaleźć ujęcia, które byłyby inne niż tylko miłe, sympatyczne. Chciałem uchwycić ich dzień codzienny, ich chwilę pracy, modlitwy. Po jakimś czasie to się udawało. Czasami trzeba było w niektórych przypadkach postać z dwie godziny, aż znudziłem się tamtym mieszkańcom i wtedy zaczęli się zachowywać naturalnie. Natomiast dzieci nie. Dzieci się nie udaje złapać z normalnymi minami gdzieś tam. Pozują, tak jak tutaj widać, szczerzą się, cieszą ogromnie i, i tak to wyglądało. Jest w sumie sympatycznie, choć nie są to ujęcia wprost, nie da się tak.
Miałem przyjemność być na Cejlonie, Sri Lanka dzisiaj, jak wiemy. Co prawda już chyba osiem lat temu, ale to nie znaczy, że się coś wielce zmieniło od tego czasu. Jest to wyspa z punktu widzenia kulturowego i historycznego dosyć stabilna, a szczególnie w czasie ostatnim, kiedy to wojna trwa tam niestety na północy, ale to nie oznacza, że z punktu widzenia turystycznego wyspa jest dostępna. Spokojnie można podróżować w części środkowej i południowej, no chyba że zdarzają się takie wydarzenia jak tsunami niestety cztery lata temu, które spustoszyło wybrzeże. Natomiast co do wystawy, jest, są świetne zdjęcia pokazujące ludzi z Cejlonu w takich intymnych, powiedziałbym, niekoniecznie daleko idących sytuacjach, ale takich właśnie, gdzie modlą się, gdzie, gdzie widać pokłoni, pokłony w stronę Buddy, wyspa jest buddyjska. W związku z tym jest tu dużo detali ciekawych, są scenki rodzajowe takie z wybrzeża, z nad rzek, z, z centralnej części tutaj bogatej zawsze w roślinność. Także bardzo piękna wystawa. Myślę, że autor, będąc tam, na pewno spędził długo, dużo czasu, aby takie zdjęcia wykonać, ale to już to nie, nie to decyduje o, o jakości, natomiast potrafił wydobyć, myślę, z tego kraju to, co jest interesujące dla nas, czego zwykle nie znamy i to, co pozwoli nam, trochę te, te zdjęcia nam przybliżą na pewno tą wyspę, szczególnie tym, którzy tam nie byli. To na pewno będzie ciekawe dla, dla osób, które może gdzieś tam kiedyś się wybiorą i to będzie inspiracja do poszukiwania takich właśnie miejsc i, i, i wykonania podobnych zdjęć.